Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na nowy film, pierwszy w tym roku w świątecznym klimacie. Jak widzicie, za mną w tle pojawiły się już świąteczne poduszki. Mam na sobie również świąteczny sweterek i po raz trzeci rozpoczynam świąteczną serię na moim kanale, którą uwielbiacie. Mianowicie jest to vlogmas, czyli codzienne daily vlogi aż do świąt, takie wspólne odliczanie razem z Wami. A w tym filmie chciałam Was poinformować o świątecznej akcji, do której zaprosiła mnie Nivea, czyli o wysyłaniu kartek. I chciałabym Wam o tym przypomnieć. Również Wy będziecie mogli wysłać takie kartki za darmo, jak i otrzymać takie karteczki ode mnie. Także jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o wysyłanie kartek świątecznych, wydaje mi się, że z roku na rok coraz więcej ludzi o tym zapomina, a myślę, że warto pielęgnować bliskość i wysyłać je na przykład swoim znajomym, czy to rodzinie, głównie na przykład starszym osobom, ponieważ one na pewno pamiętają ten piękny zwyczaj, no i myślę, że ucieszą się właśnie z takiej otrzymanej kartki, a tak naprawdę to nas nic nie kosztuje. Tak, dokładnie, nic nas to nie kosztuje. Na stronie Nivea możemy wysłać takie kartki za darmo, nie trzeba ruszać się z domu, nie trzeba wybierać się na pocztę. Można stworzyć samemu taką kartkę, dodać zdjęcie, wpisać życzenia i Nivea zrobi to za nas, także myślę, że to jest bardzo fajna sprawa. A ja mam tutaj karteczki, które są przygotowane przeze mnie dla Was i już Wam pokazuję, jak one wyglądają. Myślę, że jeżeli oglądaliście w tamtym roku vlogmas, to na pewno znacie te świąteczne zdjęcie, które jest jedno z moich ulubionych. Tak wygląda moja świąteczna fotka. Jak widzicie, zrobiłam sobie zdjęcie z moim pieskiem. Ma on na sobie sukienkę świąteczną, a ja czapkę elfa. I jak widzę to zdjęcie, zawsze mile wspominam okres świąteczny. Możecie zrobić sobie zdjęcie na przykład ze swoją rodziną lub tak jak ja, ze swoim pupilem. Może być to również w takim świątecznym przebraniu. Myślę, że na pewno będzie bardzo fajna zabawa. Chciałabym Wam teraz pokazać pokrótce, jak wygląda zrobienie takiej kartki na stronie Nivea, ponieważ wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo prosta sprawa i fajnie z tego skorzystać. Także zacznijmy od tego, że link do tej stronki umieszczę Wam w opisie tego filmu. Jak już wchodzimy na stronę, mamy duży napis Pielęgnuj bliskość w święta, stwórz własną kartkę pocztową, a Nivea wyśle ją do Twoich bliskich. No i klikamy stwórz kartkę. No i już mamy informację, jak ten cały proces będzie przebiegał. Dodaj Twoje rodzinne zdjęcie, napisz najpiękniejsze życzenia i dane adresowe. Nivea wyśle kartkę, a listonosz dostarczy ją do Twoich bliskich. No i po prostu klikamy stwórz kartkę. Teraz mamy opcję przyciągnąć zdjęcie tutaj lub wybrać zdjęcie z dysku. Ja moje zdjęcie już dodałam, strona szybciutko się załadowała i teraz możemy dopasować, wykadrować swoje zdjęcie. Ja sobie to maksymalnie powiększę tak jak się da i wyśrodkuję, jak widzicie, coś w tym stylu. Klikamy dalej i teraz słuchajcie, mamy opcję gotowych życzeń. Możemy sobie tutaj pozmieniać, jest wersja A, B, C, D, E. Możemy te życzenia również wybrać sami, napisać je sami, następnie dodać podpis, no i oczywiście umieszczamy dane, imię, nazwisko, ulica, numer domu, kod, miejscowość. Możemy również odwrócić kartkę, czyli zobaczyć, jak wygląda to z przodu, czy nam pasuje to zdjęcie. Jeżeli nie, to oczywiście możemy kliknąć wstecz i coś poprawić. I co? Słuchajcie, jeżeli mamy to już wszystko wpisane, to klikamy w wyślij kartkę i tyle. Także zobaczyliście, jak tworzy się kartkę. Myślę, że jest bardzo łatwo, prosto, szybko i przyjemnie, także zachęcam Was, żebyście wysłali je do kogoś bliskiego. Myślę, że będzie to naprawdę bardzo miły gest i ktoś się na pewno ucieszy. Jak widzieliście, ja tworzyłam swoje kartki, tutaj te kartki razem ze mną są i mam dla Was małą niespodziankę, ponieważ zostawiam Wam w opisie adres mailowy, na który wyślijcie swoje adresy i pierwsze 100 osób otrzyma taką karteczkę ode mnie, także mam nadzieję, że fajna niespodzianka będzie taka świąteczna. Fajnie rozpoczniemy grudzień, no i mam nadzieję, że również będzie Wam się miło to zdjęcie kojarzyło tak jak mi. I to by było chyba na tyle w tym filmie. Dajcie koniecznie znać, czy u Was w domu jest taka tradycja wysyłanie kartek świątecznych, komu je wysyłacie, od kogo je dostajecie, a jeśli nie, to czy Was zachęciłam może do wysłania takiej karteczki? Koniecznie podzielcie się tym w komentarzu. No i tak jak mówiłam, zapraszam Was do wysyłania swoich adresów i pierwsze 100 osób dostanie taką kartkę. Zapraszam Was również na moje świąteczne filmy w grudniu codziennie na tym kanale, jak i na drugim kanale, także będzie się działo. Chyba każdy lubi święta, także mam nadzieję, że będziecie zadowoleni i Wy, i ja. Także dziękuję za oglądanie, miłego wysyłania karteczek, no i wesołych świąt, choć w sumie jeszcze do świąt troszeczkę mamy. Buziaki. Pa, pa!